A jak się dowiedziałaś o tych warsztatach?
Przez ulotki u nas w szkole.
Sorry, stop. Zapomniałaś.
Z przyjemnością wzięłam udział w konkursie, trafiłam na fantastyczne warsztaty filmowe, spotkałam fantastycznych ludzi, tworzymy fantastyczną ekipę i odkryłam w sobie powołanie i wiem, co chcę robić w życiu tak naprawdę.
Spójrz na mnie, spójrz na mnie, spójrz na mnie, Dominika.
Zgłupiały. A to co to jest?
Gościnnie przyjechał także strażnik Teksasu.
Jak zobaczyłem włoskie kino, które robi kolega Sarbinowski i Żukowski, spółka niezależna, to od razu wiedziałem, że tam muszę się znaleźć.
Mama mi właśnie o tych warsztatach powiedziała i pomyślałem, że to byłby bardzo fajny pomysł, bo przyda mi się to pewnie w dalszym życiu, w karierze. A to, a ty się dobrze czujesz?
Kiedy dowiedziałem się, że będzie wszystko od początku do końca, to pomyślałem, że to jest świetny pomysł, bo można w skrócie przejść sobie taką drogę, którą i tak będę musiał przechodzić wielokrotnie, robiąc własne filmy.
Ja na te warsztaty trafiłam przypadkiem i wiem już dzisiaj, że to był dobry pomysł. To był taki strzał, taka decyzja, idę.
Dobra, cisza. Cisza. Cisza.
Przeczytałam ogłoszenie i stwierdziłam, że ciekawa przygoda. Właściwie można spróbować. Zadanie nie było trudne, trzeba było napisać opowiadanie. Stwierdziłam, że czemu nie? Ale ja wiem, czym ty się zajmujesz po godzinach.
Warsztaty chyba pomagają mi też, znaczy nie do końca mi pomogły, bo mm, jednak nie wyklarowało się, czy chciałbym być operatorem, reżyserem, czy jeszcze kimś innym, ale, ale jakby one dają jakąś namiastkę tego, żeby trochę się opowiedzieć właśnie, kim chce się być.
Chciałbym w przyszłości być reżyserem. Weź ty się lepiej lecz.
No to chciałabym pisać scenariusze. Jestem pewna, że nie chciałabym być aktorką, bo, bo źle się czuję, kiedy gram. Zakładam, że widziałeś scenariusz, nie?
Chciałabym być reżyserem. W końcu zrobić wszystko po swojemu. Od początku do końca.
Na poprzednich warsztatach miałam wrażenie, że mam inklinację w kierunku kierownika planu czy kierownika produkcji, natomiast teraz tutaj najbardziej operatorka mnie ciągnęła. No i gra aktorska też była fajna. My tu przyszłyśmy tylko po pieczątkę.
Strasznie ciężka kamera.
Przyszłam na te warsztaty po to, żeby się przyjrzeć tak naprawdę, jak się pisze scenariusz. Na pewno, na pewno spróbuję sama swój scenariusz napisać. Jakim zwierzętom?
Najciekawsze dla mnie było um, stanie po drugiej stronie kamery, czyli by, bycie operatorem i koordynowanie, reżyserowanie kadru. To mi się najbardziej podobało i w tym się czuję najlepiej. Myślę, że nie przypadkiem się tu znalazłam i będę w tym kierunku dalej podążać.
Akcja.
Jak nie ma Gośki, to w końcu jest trochę spokoju.
W porządku było to, że była dynamika ciekawa tych warsztatów. Fajne rzeczy, każdy mógł dotknąć każdej praktycznie czynności na planie, więc to był duży plus.
Dobra, próba ruchowa.
Zastanawiałam się zawsze, jak się robi zbliżenia, to czy właśnie robić zbliżenia tylko tam, gdzie mają być zbliżenia, czy kręcić całą scenę od początku.
Próbowałam sobie wyobrazić, jak będzie. Zupełnie to przerosło moją, moje oczekiwania i, i to, co sobie wyobrażałam. Dodatkową rzeczą, o której nie miałam pojęcia, to, to, była, to było to, że my będziemy również brać udział na planie jako aktorzy. I tak sobie myślę, że gdyby to było napisane w ogłoszeniu, to ja bym się nie zgłosiła, bo, bo, bo ja się boję kamery, wstydzę i się tremuję. Czy to już moja stacja?
Męczyłem się tym, że nie mogłem zrobić tego po swojemu. Uzmysławiając sobie, że nie jestem tutaj sam, godziłem się na to, żeby jednak inni mieli możliwość zbudowania swojej roli.
Wyrzucam, nie? No zrób tak. No widzisz? Od razu lepiej.
Właściwie na warsztatach wszystko było dla mnie nowe, bo ja jestem zupełnie z innej bajki.
Nauczyłam się całkiem innego spojrzenia na, na pisanie. Jakiegoś takiego luźniejszego, nie takiego książkowego bardzo i, i, i z tego jestem zadowolona.
Masz szczęście. Mam dziś dobry dzień.
Głównie traktowałam od początku do końca udział w tych warsztatach jako przygodę, możliwość poznania nowych ludzi i warto poznawać takich ludzi i można się wiele rzeczy nauczyć.
Począwszy od samej koncepcji na film, pisania scenariusza, poprzez właściwie wszystko, co było dalej, praca z kamerą. W ogóle niesamowite jest to, że człowiek musi się zastanowić, jak ustawić kamerę. A tutaj to jest niesamowite, że trzeba tyle pracy włożyć w sam proces twórczy przy robieniu filmów. Wszystko to, że musimy dokładnie zaplanować, jak coś ustawić, co kto ma powiedzieć, gdzie ma iść, to jest niesamowite.
Wydarzenie na miarę światową. Jeszcze kino ofowe, niezależne, czy jakieś inne firmy kręcące różnego rodzaju akcje o tym nie wiedzą, że to będzie hit.
Aha, to mówiłem poza kamerą, najbardziej lubię Chucka Norrisa, nie? To taki nasz taki przyjaciel.
You talking to me?
E, podobali mi się ludzie, podobało mi się kręcenie, e, podobała mi się organizacja.
Jaki pan, jaki pan chce
Ja już mogę się dzisiaj zapisać na, na drugi etap warsztatu.